Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Objawienia i orędzia Boga Ojca. Świadectwo siostry Eugenii Elżbiety Ravasio. Odcinek 12. Niektórzy spośród was, moje dzieci, mogliby mi powiedzieć: Kościół wzrastał nieustannie, chrześcijanie są coraz liczniejsi, a to jest wystarczający dowód na to, że dzieło naszego Kościoła jest kompletne. Wiedzcie, moje dzieci, że wasz ojciec zawsze czuwał nad Kościołem od jego powstania. W jedności z moim Synem i Duchem Świętym chciałem go mieć nieomylnym za pośrednictwem mojego wikariusza papieża. Jednak czyż nie jest prawdą, że gdyby chrześcijanie poznali mnie takim, jakim jestem, mianowicie jako czułego i miłosiernego, dobrego i szczodrego ojca, z większą mocą i szczerością praktykowaliby tę świętą religię. Moje dzieci, czy nie jest prawdą, że gdybyście wiedzieli, że macie ojca, który myśli o was i który was miłuje nieskończoną miłością, staralibyście się tytułem wzajemności być bardziej wierni waszym obowiązkom jako chrześcijanie, a także jako obywatele, być sprawiedliwymi i oddawać sprawiedliwość Bogu oraz ludziom? Czy nie jest prawdą, że gdybyście mieli wiedzę o tym Ojcu, który miłuje was wszystkich bez różnicy i który bez różnicy nazywa was wszystkich pięknym imieniem dzieci, miłowalibyście mnie jak czułe dzieci, a miłość, jaką mnie obdarzacie przez mój w niej udział, stałaby się miłością czynną, która rozciągnęłaby się na resztę ludzkości, jeszcze nie znającą tej społeczności chrześcijan, a tym bardziej tego, który ich stworzył i który jest ich ojcem. Gdyby ktoś poszedł przemawiać do tych wszystkich dusz trwających w swoich zabobonach, a także do wielu innych, które wzywają Boga, ponieważ wiedzą, że istnieję, jednak nie wiedzą, że jestem blisko nich, gdyby powiedział im, że ich Stworzyciel jest także ich Ojcem, który myśli o nich i który interesuje się nimi, który otacza ich serdecznym uczuciem w wielu cierpieniach i zniechęceniach, taki człowiek uzyskałby nawrócenie także najbardziej upartych, a te nawrócenia byłyby liczniejsze oraz bardziej solidne, bardziej wytrwałe.
Niektórzy, badając dzieło miłości, jakie realizuję pośród ludzi, znajdą w nim coś do krytykowania i będą mówili: misjonarze, od kiedy dotarli do dalekich krajów, mówią tylko o Bogu, o Jego dobroci, o Jego miłości. O czym więcej mogliby powiedzieć, skoro zawsze tylko o tym mówią? Misjonarze mówili i jeszcze mówią o Bogu w takiej mierze, w jakiej sami mnie znają. Ale ja was zapewniam o tym, że nie znacie mnie takim, jakim jestem, ponieważ przychodzę ogłosić się Ojcem wszystkich i bardziej czułym od ojców, aby wydoskonalać miłość, którą mi przynosicie, a która jest zniekształcona przez strach. Przychodzę, aby stać się podobnym do moich stworzeń, aby poprawić pogląd, jaki macie o Bogu straszliwie sprawiedliwym, ponieważ widzę wszystkich ludzi spędzających swe życie bez zaufania ich jedynemu Ojcu, który chciałby im powiedzieć o swoim największym pragnieniu, o pragnieniu ułatwienia im takiego przeżycia ich życia ziemskiego, aby potem dać im w niebie życie w pełni boskie. Jest na to dowód, że dusze nie znają mnie bardziej, niż wy mnie znacie. Nie wznoszą się ponad pogląd, jaki o mnie macie, ale teraz, kiedy daję wam to światło, jesteście w świetle i zanosicie światło wszystkim. Będzie to potężnym środkiem dla nowych nawróceń, a także dla zamknięcia, jeżeli to jest możliwe, bramy piekła, ponieważ ja tutaj odnawiam moją obietnicę, która nigdy nie będzie mogła być niedotrzymana, a brzmi ona: wszyscy ci, którzy z serca będą mnie wzywali imieniem Ojca, choćby to było tylko jeden raz, nie zginą, ale będą pewni życia wiecznego w towarzystwie wybranych. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ciąg dalszy w następnym odcinku.